Siemano, tutaj y, Sebek. Zacząłem nagrywanie w O B S-ie, bo zapomniałem, że mam zbindowane. Ale dzisiaj wam pokażę, jak zrobić znak wodny o taki o. I w ogóle zapraszam na mój kanał. To jest, no to jest inny mój kanał, ale nieważne. Yy, no. I tu jest dziewięć, bo zasubskrybowałem sobie, ale yy, teraz jest osiem. I tak ogólnie to będzie osiem. Ja nie będę tu subskrybował pewnie. I no. Yy, chyba że ktoś z was zasubskrybuje. O, sorry, teraz mnie będziecie lepiej słyszeć. Yy, no i no. Ogólnie to musimy, no znak wodny, jak zrobić? Musimy wejść, chwila, przeloguję się. Zaraz. Eee, chwilunia. Na bezimiennego się przeloguję. O, sorry, że bekam. Eee, dobra. Cyk. Mamy to. Przelogowałem się. I w ogóle polecam kostka, y, kanał Kostka i mine, o Minecraftu film. Yy, teraz tak, wchodzimy tu. Na, na telefonie nie, ale z poziomu komputera yy, wiem. Klikamy YouTube Studio. Tutaj, nieważne. Yy, tutaj yy, nie zjeżdżamy na dół, tylko yy, tu mamy content i tak dalej. Tu pod tym Your Channel bezimienny, yy, to tu mamy customization i klikamy w to. Yy, tu yy, ta nazwa i tak dalej. A tu zjeżdżamy na dół i tu jest coś takiego. I wybierzcie sobie entire video. A, no ale na początku ym, nie pokażę wam tego. Y, klikacie tam upload czy coś takiego tam jest. No i wiecie, będę w pobranych to mam. No, ja wam pokażę. Paint. I bierzecie sobie na takie małe najlepiej i na przybliżenie pięćset lub no, jakie chcecie. Ja sobie biorę osiemset i tak dalej. No i tu se rysujecie, nie? <laughs> Nie wiem. Mm.
Chciałbym powiedzieć, że czarne, w sensie powiedziałem, ale no, ja sobie tu narysuję, nie wiem, B na czarnym tle, ale tego i tak nie będzie takie tło, taki znak wodny jaki jest. No i plik, no i wiecie, jak się zapisuje. Yy, chyba chodzicie na informatykę. Yy, no i tak, no i tu sobie wstawiamy, ja to w Paincie zrobiłem. Ładne trochę. <laughs> Mówię trochę, bo nie do końca ładne, ale no, może być. Yy, no i tak. Klikacie potem publish, oto. No i już. I wybijacie sobie na kanał. Czekaj, bezimienny kropka sześć jeden dwa siedem. Chwila. Yy, sześć jeden dwa siedem YouTube channel. Nieważne, dobra. Wejdę sobie na YouTube'a. Na przykład, no czekaj. O, tak będzie szybciej. No i wezmę sobie Minecraft Centrum P P i mam. Nie mogę z siebie zasubować. No ja tu wyciszę. No sorry. Teraz to mam neta słabego, ale ogólnie to tak nie zacina. Yy, no ale też na ten ping tu nie zwracajcie uwagi, coś się mi popsuło. Ale no. Ogólnie to, no. Pomogłem, chyba. Napiszcie, czy pomogłem. Napiszcie komentarz, nie wiem, jakikolwiek, a ja będę losować i powiem nazwę w następnym filmie, jeśli ktoś napisze komentarz. Na przykład lubię placki. Nieważne. Yy, przypnę sobie. A nie mogę. Dobra. No i chwila.
Halo, halo, słychać mnie? Słychać mnie? Dobra, słychać mnie. No i to by było na tyle. Nara.